Śmierdzisz, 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 śmierdzisz.
Ty też!
Przestańcie się kłócić!
Ale on śmierdzi.
Wszystkie pingwiny troszkę zalatują rybami.
On nie.
A czym?
I ma nie powie.
Przestańcie!
Ale on powiedział, że śmierdzę.
Już trzeci raz mówię, żebyście przestali.
Czemu właściwie ciągle musimy się kłócić?
Nie mam pojęcia.
Trzeba coś z tym zrobić.
Nic mi nie przychodzi do głowy.
Ani mnie.
Nudzi mi się.
Nic się nie dzieje.
Wszędzie biało.
Tylko śnieg.
I wieczny lód.
Czasami jeszcze wiatr zagwiżdże.
I to wszystko.
Zimno mi.
Gdzieś musi być lepiej.
Co to?
Motyl!
Ładny.
Bardzo.
Zaraz go trzepnę.
Zostaw go w spokoju.
Ale ja chcę go trzepnąć.
Nie wolno zabijać.
Kto to powiedział?
Ja.
Nie, Bóg.
Zgadzam się.
A kto to taki?
Bóg. Trudne pytanie.
Ty mu wyjaśnij.
No więc Bóg jest
Przyjazny, duży
mądry, i bardzo, bardzo potężny.
Ale ma jedną malutką wadę.
Jaką?
Nie można go zobaczyć.
Ale to nie jest malutka wada, to jest wielka wada. Bo jeżeli nie można go zobaczyć, to skąd pewność, że naprawdę jest?
Rozejrzyj się dookoła.
I co widzisz?
Lód.
Dalej.
Śnieg.
A jeszcze dalej?
Dalej to samo.
A kto to wszystko stworzył?
Bóg? No to nie był zbyt pomysłowy.
Cicho bądź!
Jeszcze cię usłyszy. A poza tym Bóg stworzył pingwiny.
No to chyba mu się coś pomieszało. No bo niby jesteśmy ptakami, ale zalatuje nas rybą. No bo niby mamy skrzydła, ale nie umiemy latać.
Ale za to umiemy pływać.
Przy motylu bardziej się wysilił, bo on może fruwać i stąd odlecieć. I to nie jest sprawiedliwe i dlatego zaraz go trzepnę.
A wtedy zostaniesz ukarany.
Przez kogo?
Przez Boga.
Ciekawe, już nie mogę doczekać.
Przestań!
Jesteś źle wychowany.
Bardzo zły pingwin.
A czy to moja wina? Bo jeżeli Bóg mnie stworzył, to widocznie są złe i dobre pingwiny.
O Boże!
Nie mogę na to patrzeć.
Co jest?
Zobacz, na czym usiadłeś?
Na czym?
Ty mu powiedz.
Na motylu!
No i co teraz będzie?
Gdy motyl siądzie na pingwinie,
To nie ma powodu do niepokoju.
ale gdy pingwin siądzie na motylu,
To jest...
Biedaczek. Umarł.
teraz pójdzie do nieba.
A czy do nieba idą wszyscy umarli?
Tylko dobrzy.
Ty na przykład nie.
Bo jestem zły.
Zabiłeś motyla.
Ale nie specjalnie przecież.
Mówiłeś, że chcesz go trzepnąć.
Tylko tak z nudów.
To było morderstwo.
Nie mów tak.
Będzie za to kara.
Bóg to widział.
Jak umrzesz, to on z tobą odpowiednio porozmawia.
Może akurat patrzy w drugą stronę.
Bóg widzi wszystko.
Może akurat do tego czasu zapomni.
Bóg ma wyjątkowo dobrą pamięć.
A ja myślę, że Boga wcale nie ma.
Coś ty powiedział?
Odwołaj to zaraz!
Nie odwołam. Nie potrzebuję żadnego Boga. Już wcześniej też sobie z niego radziłem. I was też nie potrzebuję. Odchodzę stąd. Nie chcę was więcej widzieć.
A może on ma rację?
Zamknij dziób!
Przecież też nigdy nie widziałem Boga.
Zamknij się! Dobrze wiesz, że on jest.
Od czasu do czasu mógłby się ukazać.
To spójrz w niebo.
Zbiera się na deszcz.
Za tymi chmurami Bóg spaceruje po niebie i dokładnie nam się przygląda.
Jak może nas widzieć, skoro chmury zasłaniają mu widok?
Bardzo dobrze, że tak rozmawiacie sobie o Bogu. Właśnie przynoszę od niego wiadomość. Co tu tak śmierdzi rybami?
To my.
To nie podchodźcie za blisko. A więc Bóg ma dosyć ludzi i zwierząt, ponieważ wiecznie się kłócą.
Ja na jego miejscu też bym stracił cierpliwość.
Stwierdził, że stworzenie człowieka to był błąd. Ale zwierzęta też mu działają na nerwy. Dlatego powiedział. Jego powiedział. Spuszczę na ziemię wielki potop. Podniosą się morza i rzeki. Wody ustąpią z brzegów, aż wszystko zniknie i cała ziemia zostanie zalana. Koniec, kropka. Wszystkie zwierzęta już zostały powiadomione. Wy byliście ostatni.
Ale to oznacza...
Koniec świata.
Taki jest właśnie boski zamiar.
O, strasznie są tymi rybami.
Ale to oznacza, że
Wszyscy ludzie i wszystkie zwierzęta.
utoną?
Dokładnie to oznacza.
Chciałeś, żeby Bóg dał o sobie znać? No to doczekałeś się!
Ale czy to zaraz musi być potop?
Ja go nawet trochę rozumiem.
Może powinniśmy z nim porozmawiać?
Z nim się kiepsko dyskutuje. Jak sobie coś już uświadomi, no to nie da rady, by to odkręcić. A poza tym już zaczyna padać.
Proszę! Nie!
Już będziemy grzeczni!
Już nie będziemy się kłócić!
Przestańcie jęczeć i zacznijcie się pakować.
Pakować?
No tak. Na arce zostały jeszcze dwa miejsca dla dwóch pingwinów. Zabieramy po dwa egzemplarze z każdego gatunku.
Dlaczego tylko po dwa?
No bo w sumie arka to duży statek, ale przecież nie jest z gumy.
Oj, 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 oj. Macie tu bilety.
Proszę. I pamiętajcie, na arce o 8:00. Kto się spóźni, ten...
Chodź po walizkę.
Dziwne. Mam takie wrażenie, jakbym o czymś zapomniał. O czymś bardzo ważnym. Kurczę. Mam nadzieję, że sobie przypomnę.
Ale mamy szczęście.
To nie szczęście, to wola boska. Zostaliśmy wybrani spośród wszystkich pingwinów.
Czysty przypadek. Gdyby były tu inne pingwiny, to one dostałyby bilety.
Nie, nie, nie. My zawsze byliśmy najgrzeczniejsi. Szczególnie ja. I ja na to zasługuję.
A co będzie z trzecim?
No, jak to co?
Tak po prostu utonie?
Tak? No tak.
Nie możemy na to pozwolić.
Gołąb wyraźnie powiedział, że na arkę mogą wejść tylko dwa pingwiny.
Chcesz patrzeć z zimną krwią, jak będzie tonął nasz przyjaciel?
Nie będziemy musieli na to patrzeć, bo będziemy już daleko. No co się tak gapisz? Przecież ten potop to nie mój pomysł.
Powinniśmy wziąć go na arkę po kryjomu.
Jak się wyda, to żaden z nas nie zostanie uratowany. Bo cały nasz gatunek jest... Jesteśmy odpowiedzialni za cały nasz gatunek. Rozumiesz? Pakowałeś się?
Spakowałem.
Nie zauważył nas.
Zauważył.
Jest jeszcze obrażony.
Może się schowacie pod mój parasol?
Bardzo nam miło, ale...
Wyjeżdżacie gdzieś?
Skąd ten pomysł?
No bo ta walizka.
Jaka walizka? Ach, ta walizka!
Tak sobie przychodziliśmy przypadkiem.
Zrobiliśmy porządki w szafie.
Lepiej się schować, pada.
Właśnie.
Wygląda, jakby ten deszcz nie miał się nigdy skończyć.
Na pewno się skończy. Kiedyś.
Lepiej się schowajcie pod mój parasol, bo jeszcze się przeziębicie. My, pingwiny, musimy trzymać się razem. Musimy sobie pomagać. Pięknie to powiedziałeś. Ty płaczesz?
To tylko ten deszcz.
A tak w ogóle to my musimy już uciekać.
Zostańcie jeszcze. Jesteśmy przecież przyjaciółmi.
Masz rację, jesteśmy przyjaciółmi. Prawda, że jesteśmy przyjaciółmi?
Prawda.
Ostatnia odprawa pasażerów! Oba pingwiny proszone są o natychmiastowe wejście na pokład. Hej! Ta walizka jest za duża. Można wziąć tylko bagaż podręczny.
Ale nam się trudno z nią dostawać.
Co tam macie?
Nic szczególnego.
Tylko powietrze.
Jest pewnie za ciężka jak na powietrze.
Bo to bardzo gęste powietrze.
Zaraz sprawdzę. Noe kazał kontrolować każdy podejrzany bagaż.
W zasadzie...
Co to jest Noe?
Noe. No to on zbudował tę walizkę, tę arkę. Ta walizka śmierdzi rybami.
Co my tak śmierdzimy?
W końcu jesteśmy pingwinami.
Ostrzegam! Jak znajdę w tej walizce coś nielegalnego...
W zasadzie...
To w tej walizce
jest taki mały...
Taki malutki.
No dobra, właśnie już na arkę, bo się potop zaczyna. Ciągle no... Mam wrażenie, jakbym o czymś zapomniał. No, to jest chyba bardzo ważne. Chyba sobie przypomnę. Nie wiem. Mam nadzieję. Ja jeszcze z przygotowaniem do arki muszę wam pomagać.
No dobra. Macie jeszcze jakieś pytania?
Do której czynny jest bufet?
Gdzie możemy pożyczyć leżaki?
Czy na górnym pokładzie jest basen?
A sauna? Czy jest tu sauna?
Co myślicie, że to jest podróż dookoła świata na jakimś luksusowym transatlantyku?
To znaczy, że będziemy musieli cały czas siedzieć tu na dole?
No tak. Cieszcie się, że w ogóle jest jakieś miejsce.
Ciemno tu.
Poza tym trzecim.
No i ta wilgoć.
Co mamy robić przez cały ten czas?
No spać, jak inne zwierzęta. No, odbijamy! Arka odpływa. Życzę przyjemnej podróży.
Gdzie ja jestem?
Na Arce Noego.
Co to tak dziwnie pachnie?
To smoła.
Za bardzo mi się tu nie podoba.
Nam też.
A tak właściwie, to dlaczego jesteśmy na arce?
Bo Bóg zesłał na ziemię wielki potop.
I cała ziemia jest zalana wodą.
To wszystko przeze mnie.
Nie mów tak.
Przecież powiedziałem, że Bóg nie istnieje i teraz On zesłał ten potop.
Na pewno wcale tego nie słyszał.
Jestem złym pingwinem. Jeszcze byłem z tego dumny. A poza tym zamordowałem motyla.
Uspokój się.
Wprowadziłem nieszczęście na cały świat. Boże, jestem zły. A dlaczego karzesz innych? To mnie trzeba ukarać. Obraził cię jeden pingwin, a ty mścisz się na wszystkich stworzeniach? I to ma być sprawiedliwość? Jestem wściekły na ciebie. Nawet bardzo, słyszysz?
Nie możecie zachowywać się jak inne zwierzęta? Dawno powinniście już spać. Zaraz, zaraz. Czy ten pingwin jest jakiś inny?
Pingwiny wyglądają tak samo.
Ten jakiś zmalał.
Pingwiny łatwo się kurczą.
On nic nie mówi.
No powiedz coś.
Jeść mi się chce.
To jakiś ma dziwny głos.
To z głodu.
Jezu, no dobra. Gdzie to mam? O. Macie tu paczkę ciastek. Tylko nie napróżcie.
Przyjemnej nocy.
Dawaj te ciasta.
Tylko nie zjedz wszystkich! Nie przestańcie się kłócić. On by chętnie wszystkie zjadł.
Ile już czekamy?
Minutę? Chyba dzień.
A może od razu powiedz tydzień?
Wszystko na mojej głowie. Większość zwierząt cierpi na chorobę morską, a Noe schował się w kajucie i nosa nie wyściuba. Wszystko na mojej głowie. Ja ani jednego małego słówka dziękuję.
Że nie zauważył, że jest nas trzech.
Chwała Bogu.
Zaraz, zaraz. Czy nie było tutaj trzech pingwinów?
A skąd miałby się niby wziąć trzeci pingwin?
Zdawało ci się.
Chyba naprawdę jestem przemęczony.
Przecież wszystko jest na twojej głowie.
Z mojego nie ma żadnego pożytku.
I nawet marnego słówka dziękuję.
Tylko wy mnie rozumiecie.
Poszedł już sobie.
Co powiedział?
Ja nic nie słyszałem.
Ani ja.
To było z walizki.
Absolutnie wykluczone.
Ta walizka od początku wydawała mi się podejrzana. Gadajcie, co w niej jest.
Bóg. Dobrze słyszałeś.
Nie wierzę.
Nie wierzysz w Boga?
Tak, ale...
No właśnie.
Ale żeby Bóg chował się w walizce?
Bóg może być wszędzie.
Udowodnij, że nie jesteś.
We mnie trzeba wierzyć, nie żądając żadnego dowodu.
Za duże wymagania.
Inaczej byłoby za łatwo.
Myślę, że to jakieś oszustwo. No chyba zaraz otworzę tę walizkę.
A wtedy oślepniesz.
Co takiego?
Kto ujrzy Boga, ten oślepnie. Wahasz się, to mądrze z twojej strony. Szkoda, żeby taki piękny biały gołąb stracił wzrok.
Skąd wiesz, że jestem pięknym, białym gołębiem?
Daj spokój, przecież sam cię stworzyłem. Pomyślałem w pewnym momencie, że stworzę pewną istotę, która przewyższy wszystkie inne. I tak wyszedł mi piękny biały gołąb.
Chyba zaczynam wierzyć, że w tej walizce naprawdę jest Bóg.
Nie ma sprawy.
Wybacz. Mogło tak ten potop między nami mówiąc.
Mów śmiało.
Ten potop to katastrofa.
Przyznaję, że nie jestem z niego szczególnie dumny. Chyba trochę przesadziłem.
Nigdy nie sądziłem, żeby Bóg przyznawał się do błędu.
Nie wystarczy powiedzieć, że popełniło się błąd.
Racja, jak się zrobiło coś złego, to trzeba to naprawić. Lepiej skończmy na dzisiaj, bo Bóg jest chyba przemęczony.
Jeżeli go tak ten potop skończył, to może... Boże, zawsze cię kochałem! Teraz kocham cię jeszcze bardziej! Czy jest coś, co mógłbym dla ciebie zrobić?
Chętnie zjadłbym sernik.
Co proszę?
Sernik.
Chyba Bóg jest naprawdę zmęczony.
No to może, jak jest taki zmęczony, to może by zjadł coś bardziej kuchennego.
Sernik w zupełności wystarczy.
Z przypieczoną skórką?
Jeśli to nie kłopot.
Z rodzynkami?
Im więcej, tym lepiej.
Jednego jestem pewien. To nie jest Bóg!
No tak.
Bóg nie jest pingwinem.
Bóg może przybrać każdą postać.
Pasażer na gapę. No, się o tym dowie. Kara będzie ciężka.
Sernik! Ty gamoniu!
Głodny jestem.
Ale akurat sernik!
Nic innego nie przyszło mi do głowy.
A poza tym Bóg nigdy by się nie przyznał do błędu.
Nie jestem tego taki pewien.
Ciekawe, jaka czeka nas kara.
Lepiej przygotujmy się na najgorsze.
No gamonie, przynoszę dobrą nowinę.
Na pewno czeka nas straszne lanie.
Koniec potopu, słyszycie? Przestał padać. No i kazał mi sprawdzić. Przyleciałem na ziemię i zebrałem jedną gałązkę oliwną.
To znaczy, że nie będzie żadnej kary?
I możemy zejść na ląd?
No gamonie, nie zgódź się. Schodzimy z arki parami.
Ale ja jestem trzeci. A propos, gdzie jest drugi gołąb?
Jaki drugi gołąb?
No bo jeśli trzeba schodzić parami.
No właśnie, a to mam przechlapane.
Co się stało?
Ciągle miałem wrażenie, jakbym o czymś bardzo ważnym zapomniał. Już wiem. Zapomniałem na ziemię, to znaczy na arkę, sprowadzić drugiego gołębia. No i mnie zabije. I co ja mam teraz zrobić?
Sytuacja jest nie za wesoła.
Ale nie beznadziejna.
I co to znaczy?
No, wprawdzie mamy więcej o jednego pingwina, a mniej o jednego gołębia.
I co z tego? No i co z tego? Halo? Czekam na odpowiedź!
Nie rozumiesz?
Nie.
Ale za to ja chyba rozumiem. Nie wiem, czy to mi się za bardzo podoba.
Musimy działać szybko.
No, czy ktoś mi wreszcie powie, o co tutaj chodzi?
Ciekawe, jakie będą z nich dzieci.
Wystarczy!
Pan młody jest trochę zdenerwowany.
No to może my już pójdziemy. Żegnaj.
Pozwólcie, że ja się zdrzemnę.
Żegnajcie.
Ten potop mnie strasznie wymęczył.
No dobra, możesz już zdjąć te tuszki. A tak właściwie to fajnie się czuję w tych słówkach. A nie zapominaj, że nie jesteś gołębiem, tylko pingwinem.
A co będzie z wami?
A co ma być?
No, musisz zostać jego żoną.
Już się powoli przyzwyczaiłem do tej myśli. Skoro Bóg tak chce. Właśnie, skoro Bóg tak chce.
A może go wcale nie ma?
Kogo? Boga?
No.
A potop to niby co?
No, długo padało.
Jasne, że Bóg jest.
Nie ma!
Przestańcie się kłócić! Jeżeli go nie ma, to dlaczego cały czas o nim rozmawiamy? Może on jest po troszeczku w każdym z nas. Nie bardzo rozumiem. Jest we mnie taki głos, który mówi mi, co jest dobre, a co złe.
I to według ciebie ma być Bóg?
A skąd pewność, że tak nie jest?
No dobra, obudź go i kończmy to przedstawienie.
Hej. A skąd wiesz, że to jest przedstawienie?
No, jak to nie jest przedstawienie, to niby co?
Życie. No dobrze go obudziłeś.